Kontakt, fakt ludzi, których nie łączy kontrakt, to jest akt potwierdzony w wątkach. Fakt, modnym jest być anty, to sprzyja epidemii, popadamy w globalny autyzm, pieprzyć artyzm. Już nie muszę walczyć, jutro będę daleko. Skończył się cicha, to oni wciąż na mnie patrzą. Dajcie mi spokój, chcę po prostu zasnąć, opuścić planetę małp, olać ten labirynt, robić swoje, konsekwentnie pierdolić wynik. Od dawna nie dbam już o wielkość źrenic. To jest ten czas, żeby coś w swoim życiu zmienić.
Już się nie zastanawiam, czy jest sens tu, pieprzę to. Nie mam zamiaru stać w miejscu, trzymam pion. Zostawiam zapisane kartki, teraz mam nowy dom, tutaj mnie już nie ma. Już się nie zastanawiam, czy jest sens tu, pieprzę to. Nie mam zamiaru stać w miejscu, trzymam pion. Zostawiam zapisane kartki, teraz mam nowy dom, tutaj mnie już nie ma.